O, już kurwa jest. Gotowy?
Gotowy.
Wyciągarka północna, Puchatek naprężaj. Naprężona, startuj.
Prawa noga na full.
Tak. Trzymaj, trzymaj go, trzymaj go. Oddany drążek. Wyczep linę, wyczep linę. Wyciągarka zatrzymaj. Hamulce.
Chyba wyciągarkę przydusiło, bo lina cała mi się wydawało.
Mhm. Wiesz co teraz?
Czeka nas spacerek.
Teraz my go drzemy do tyłu już.